I have first dioda. I have second dioda. O, diodas. Bo wiecie, w języku angielskim, jak jest coś w liczbie mnogiej, to wtedy dodajecie S do tego i to jest takie spoko w sumie. I generalnie tak powstał nick diodas yt. I se to wpierdolę do choinki, którą, z której zajebałem te diodaski. O, zara będzie pięknie. Fajna choineczka. Teraz słuchajcie. Tak, y, taka jest geneza powstania niku Diodas yt, Diodas YouTuber według Czuekvlliniego. Tu mamy nawet więcej tych diodasków, prawda? Subskrybujcie Diodasa i ty. I ogółem, no co mogę jeszcze powiedzieć? Jest kurwa zajebiście wcześnie. E, ja to jestem dwadzieścia minut przed elekcją, więc no, wcześnie też będziecie mie- mieli ten film, dzieciaczki, wrzucony, żeby was pocieszyć trochę. Tyle ode mnie. Subskrybujcie Diodasa i ty. I ryszardianizm. Elo.